Tęcza.
Że jestem tolerancyjny, jak mogę.
Pies!
Tata świnka jest piękny, tata świnka jest
Wspaniały.
Tatusiu.
Nie.
Tata świnka jest
Chamem.
George, kurwa.
Mama owca i Suzy przyszły zabić Pepe.
Mem.
Beka.
Witaj, Peppo. Cisza, dzieci. Dzisiaj dzieci. Ten słoneczny z deszczem dzień. Nam. Ty przebiegła.
Kurwo jebana.
Następny samochód. Ta. Jedzie, jej.
Jedzie jebany pies. Na.
To sus. Uuu.
Tak, George, to sas.
Bardzo śmieszny, bardzo fajny żart.
O, to bardzo głupia gra. Nie gra. Czy ja i George możemy żyć?
Nie.
Dobrze, pani królik. Wrótki, kwiatki, ładne sukki.
Niebezpieczeństwo UW, niski poziom
Oleju.
Co to jest?
Oleju. Paprykarz.
Co?
Gówno.
Tym guzikiem puszczamy wodę.
O!
A tym przyciskiem... Nie martw się, Peppo.
Tata świnka uwielbia bić mamę świnkę.
Co?
Nic.